Witam Was w kolejnym odcinku z serii Wielcy Dowódcy. Dzisiaj zajmiemy się Juliuszem Cezarem. Ja jestem Lord. Zapraszam na film. Gaius Juliusz Cezar. Są dwie koncepcje jego narodzin. 12 lipca, 100 rok przed naszą erą lub też 13 lipca, 102 rok przed naszą erą. Według koncepcji Mommesena i Diona. Urodził się w Rzymie, zmarł 15 marca 44 roku przed naszą erą. Też w Rzymie. Jest to jeden z członków Stronnictwa Popularów. Był dosyć dobrym politykiem i wodzem. Na dole macie filmik do Wielkich Bitew Starożytności. Chyba tak się nazywał ten filmik. I z odniesieniem do właśnie bitwy z Galami. To już nie będę omawiał tego. Właśnie Gaiusz Juliusz Cezar, który od jego imienia jest słowo cesarz. Gaj był jednym z trzech triumwirów wraz z... Chodzi mi o pierwszy triumwirat. Jeden z trzech triumwirów z Krassusem i Pompejuszem. Cezar miał za zadanie wprowadzać w życie postanowienia triumwirów. Pompejusz miał zaplecze polityczne, a Krassus finansowe. Zawsze się Cezar miał kłopoty z finansami. Gdy zniszczył, właściwie przyłączył wiele ziem, między innymi praktycznie całą Galię, lecz i stłumił powstanie Galów i Vercingetoryksa. Vercingetoryksa, nie mogę tego wypowiedzieć niestety. Vercingetorix. Był namiestnikiem Galii, Hiszpanii.
Właściwie jednowładcą Rzymu. Walczył z Pompejuszem, no, wraz ze swoimi współpracownikami w triumwiracie. W związku z tym jest powiedzenie alea iacta est, czyli kości zostały rzucone. Powiedział to po przekroczeniu Rubikonu. To takie pasmo górskie. I rozpoczęło to wojnę domową z rzymską. Jego innym powiedzeniem, przypisem jest Veni Vidi Vici. Oznacza to: przybyłem, zobaczyłem, zwyciężyłem. Kończąc, zabójstwo Cezara spowodował Gaiusz Cassius Longinus Marek Juliusz Juniusz Brutus. Nawet powiedzenie w związku z tym: Brutusie, ty przeciwko mnie. Nawet Vincenzo Camuccini namalował obraz zabójstwa Cezara z 1805 roku. To można sobie zobaczyć. Miał sporo żon, całe trzy. Kochanką była między innymi Kleopatra. A Oktawian August utworzył de facto Cesarstwo Rzymskie. Tak, notabene. Tu drzewa genealogicznego nie będę pokazywał. Dorobek literacki. Utworzył oprócz mów, poezji i dramatów zachowanych, które nie zachowały się do naszych czasów, zostawił dwa pamiętniki. O wojnie galijskiej Cezar napisał 7 ksiąg. Jednak było 8, ósme jest, to dzieło ma ósmą księgę, ale ósmy autor to jest inny. I o wojnie domowej, czyli o tym, co mówiłem, o wojnie z Pompejuszem i Krassusem.
O wojnie domowej, której jest monografia nie dokończyłem. Jeszcze dyskusyjne no, autorstwa jest o wojnie aleksandryjskiej, o wojnie afrykańskiej, o wojnie hiszpańskiej. Lecz to jest realne. Przedstawiam wam teraz urzędy, które sprawował Cezar. Chronologicznie. Flamen Dialis, Corona Civica, Collegium Pontificum, Kwestor Hiszpanii Dalszej, Kurator Via Appia, Edyl Kurulny, Pontifex Maximus, Pretor, namiestnik Hiszpanii Dalszej, konsul, namiestnik Galii, dyktator, konsul, dyktator na 10 lat, konsul, konsul bez kolegii, czyli de facto rządził sam, konsul pater patriae, czyli ojciec ojczyzny, dyktator dożywotni, odmowa przyjęcia króla. A w roku 42 przed naszą erą został uchwałą Senatu i ludu zaliczony w poczet bogów jako Divus Iulius, boski Juliusz. To było na tyle. Nie będę wam opowiadał o wojnie domowej. Link do, jak zwykle, dwa linki, które zawsze dodaję, macie w opisie. Ten, o którym mówiłem, czyli o wojnie galijskiej, a konkretnie o bitwie z Wercyngetoryksem, znajdziecie również w opisie. Ja byłem Lord. Zapraszam was na kolejny film z tej serii. Cześć!